Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Kranoprzejęcie Palatum w samych kraftach. I nie tylko kranoprzejęcie, ale również premiera nowego piwa Palatum. Grodziskie! Słuchajcie, Grodziskie
Znaczy w, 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 w kooperacji.
w kooperacji oczywiście. Sam, no, czy ty byś się zdecydował zrobić Grodziskie samodzielnie, Łukaszu?
Nie, nie, nie zdecydowałbym się.
<laughs> Musisz mieć odbiorcę na cały po prostu, na całą warkę.
Nawet to jest, znaczy, to jest jedna rzecz, ale druga, ja Grodzisza, powiem szczerze, nigdy sam w domu nie, to jest mój pierwszy Grodzisz, którego można powiedzieć zrobiłem, z jakimiś tam wskazówkami i, i pomysłami od Marcina, ale to jest pierwszy, który powstał na Związkowej, um, e, więc bym się pewnie nie odważył, e, tak pewnie łatwo, no plus, znaczy to do ojcowi chrzestnemu Grodzisza się nie odmawia, tak?
O! Marcinie, ty stałeś za całym konceptem tego piwa, bo powiedzmy od razu, że to nie jest klasyczny Grodzisz, tylko wariacja na temat Grodzisza.
Jest to wariacja. No, my do tej pory staramy się jako Krafty promować jedyny polski styl Grodziskie. A że no, zwykłe Grodziskie jest domeną browaru w Grodzisku, no to już trochę nie ma sensu robić po prostu tradycyjnego gro- grodziskiego. Możemy się po prostu, tak jak kiedyś robi, robiło się, się to w, w browarach domowych, tak? Ba- bawić tym, tak? Czyli my ym, pierwszy grodzisz, jaki z, z, zrobiliśmy kooperacyjnie, to był gro, grodzisz z, z lekkim za, za, zasypem ym, słodu wędzonego torfem.
Czyli Georgius y, Grodzisz,
Gorgeous Grodzisz, tak? Potem był Mad Grodzisz, czyli grodzisz, który miał trochę zestu z, z cytrusów i miał cedrzyk wonny, to był już w podziemiu robiony. Potem w podziemiu z, z, zrobiliśmy kolejny Cheerful Grodzisz z, ze słodem wędzonym, który dzisiaj jest po drugiej stronie, będzie można spróbować.
który dzisiaj jest y, i ma, i ma rok czasu, i ma rok czasu.
Tak, prawie rok. Był wa- wa- ważony, to jest już prze, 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 przedostatnia beczka, on był ważony w, w sierpniu w zeszłym roku. On ma do, dodatek, oprócz wędzonego dębem słodu, ma, ma dodatek słodu wędzonego czereśnią i ma dodatek wiśni, więc jest ta, tak zwany pink, pink grodzisz. No i to jest czwarty już gro, grodzisz, jako że no w, pod, w podziemiu zrobiliśmy ostatnio dwa, wiadomo, że no grodzisz poza nami to się nie sprzedaje, <laughs> więc no y, zaproponowałem Łukaszowi i tu od razu jest taka anegdota, że y, kiedy Łukasz miał robić grodziskie, to Ania powiedziała żona Łukasza, że a dlaczego ty robisz grodziskie? Co to, jak to grodziskie? I okazało się, że to jest dla nas, okej, dobra, to wiadomo, że już część będzie sprzedana, nie?
No.
Bo już była taka spinka, że wiesz, że jak to, grodziskie to będziemy sprzedawać przez rok, nie? Także jednak cały czas to, ta klątwa, słuchajcie, klątwa Grodzisza cały czas jest.
Moje, moje...
Więc no te, te, teraz mamy wariację, to może by Łukasz jako piwowar powie, co w ogóle jest w tej, co tutaj jest.
Co tutaj jest? Znaczy, to tak, sto procent słodu było wędzonego, dębowego i to był pszeniczny, czyli sto procent. Znaczy prawie, prawie sto procent, bo jeszcze było dodanych troszeczkę płatków owsianych po to, żeby troszeczkę podbić, a coś około pięć do siedmiu procent, tak żeby podbić troszeczkę pełnię smaku, gdzieś tam zrobić ten taki...
pięć siedem procent, tak?
Ale ja to czuję właśnie, zobaczcie na konsystencję. No, mamy dwa tysiące osiemnasty rok, Hazy Grodzisz.
I tak.
Znaczy to, to jakby tłumaczenie, ono przyjechało pół godziny temu prosto z browaru samochodem,
Ale, ale ono jest, ono jest
Ono jest dzisiaj rozlane.
więc
łagodne. Ono jest bardzo łagodne, więc rzeczywiście te płatki owsiane.
Ono jest, jest fajnie, jest łagodne. To, to jest na pewno tak. Ono też ma troszeczkę większy balling, bo to jest dziewięć balling, tak? Nie, nie, nie jest
Tak, parametry
tak,
wysoko.
dziewięć
minimalnie
Tak, to jest, to jest, to jest troszeczkę, troszeczkę mocniejsze niż jakby takie oryginalne, można by tu powiedzieć.
i
Co tam jeszcze? Z takich zmian, no to akurat drożdże były użyte, to są akurat Denny's Favorite, czyli to są takie drożdże podobne do U S zero pięć. Bardzo popularne swego czasu na, w Stanach Zjednoczonych, teraz tam pewnie wyparte przez te wszystkie New Englandowe, ale to tak, takie z, z, z dużą atrakcją.
czy, czyste.
Był moment, kiedy to mnóstwo piwowarów domów wyważyło właśnie na tych drożdżach. No i jeszcze oczywiście dodana była herbata na, jakby na zimno, czarna herbata Lapsang.
Lapsang Souchong, chi, chińska herbata wędzona sosną na ogół.
Lapsang soup. Tak, dezynfekowana i przemywana śliwowicą z wódką, w związku z czym być może jeszcze te smaki można gdzieś tam wyczuć.
No nie, no nie ma, to jest tylko dezynfekcja, no tak, tak.
Ale nie w tych ilościach oczywiście, dokładnie.
No dla mnie ym, bardzo fajne, lubię, lubię odkrywać piwa i o, o ile właśnie w aromacie lapsang jest zdecydowanie na przodzie, no to już biorąc łyk tego piwa, ta wędzonka jest bardzo y, umiarkowana i prawda, ta, ten lapsang w aromacie nie ma zupełnie odzwierciedlenia w smaku,
A to robi, znaczy ma, bo y, ja ci potem dam się, się napić herbaty lapsang, bo zaparzymy dzisiaj y, trochę herbaty, żeby sobie też po, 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 popróbować.
ale jest delikatny. Mm? Czyli ja już wiem, o co ci chodzi, że ta, gory, ta goryczka taka taninowa, lapsangowa jest.
O to, o to chodzi, że ta taka taninowość, y, pestka wiśni, y, lekka śliwka, suszona śliwka, to, to jest wszystko y, lapsang.
I, i śliweczka, śliweczka, taki niuans śliwkowy.
To jest, i ten smak cały to też jest lapsang, tylko tu jest i wędzonka, i herbata, czyli to jest jakby pod, podwójnie.
Mm?
Ja miałem okazję jakby próbować piwo przed dodaniem herbaty, zresztą Marcin też.
No ja też, tak. I właśnie mieliśmy zlać beczkę, tak się okazało na browarze, że no technicznie się to nie udało, bo sam bazowy Grodzisz, tu trzeba pochwalić Łukasza za jego kunszt piwowarski, zrobił, wiadomo, że no dyskutowaliśmy o tym, od, odtworzył dla mnie specjalnie wodę grodziską też, żeby to piwo
Tak.
Mm?
smakowało tak jak Grodzisz.
E, czy, czyli to, to samo, co robiliśmy wcześniej w, w podziemiu też, także ta, to jest kon, jakby kontynuacja tego. E, kontynuacji nie ma tylko w, w nazwie, bo nazywa się po Łukaszowemu e, lapsus, no bo e, pomyślałem sobie, że, że, że musi być łacińska nazwa, a lapsus to jest, no wiadomo, lapsus językowy, jakiś tak pomyłka, błąd, wpadka.
Wpadka, wpadka, Grodzisz, wpadka.
Więc to bardzo dobra nazwa dla Grodzisza.
I do...
No i, i Łukasz jak to usłyszał, od razu powiedział, no faktycznie, no lapsus, no faktycznie.
No faktycznie i, i, i też to dokładnie też jakby mój dyrektor sprzedaży Ania też jak usłyszała, że będzie Grodzisz, też uznała, że to jest lapsus jakiś z mojej strony.
To jest lapsus.
Tak, więc jeżeli chodzi tak smakowo-aromatycznie, wytrawne, goryczkowe, więc to się wszystko zgadza z Grodziszem.
Goryczka nawet mogłaby być troszkę wyższa, bo ja, ja zawsze dążę do, do tej wyższej goryczki, ale już jest naprawdę fajna goryczka.
A, okej.
Znaczy ona byłaby, na pewno byłaby lepiej odczuwalna, gdyby się troszeczkę jeszcze sklarował i gdyby może płatków było mniej albo w ogóle by ich nie było, to
Jest taka...
Natomiast to, co jest nietypowe dla Grodzisza, no to rzeczywiście ta e, taka aksamitność e, tekstury.
ona byłaby wtedy okej.
To tak, tak Grodzisz jednak powinien być taki wysoko wysycony, znaczy oczywiście to jest wariacja, mówimy o e, stylach, e, to, to jest wariacja, więc e, on jest właśnie dosyć nisko nasycony i jest łagodny, więc bardzo ciekawe podejście do...
No tak, tak. No tutaj nie, nie mogliśmy uzyskać tego.
Inter... Zresztą ja od samego początku mówiłem, e, bawmy się tym stylem, bawmy się, róbmy kolejne interpretacje.
Dokładnie.
Nie lubię podejścia nazi style, robimy Grodzisza czystego i tylko on ma rację bytu na rynku.
No.
Jest to polski styl, bawmy się tym stylem.
Właśnie tak jest, no to tak jak, no...
To jest, ta, to jest taki Grodzisk Mazowiecki po prostu. <laughs> New England.
No to tak jak na przykład Harpagani z- zrobili chipotle, tak, bardzo fajne. Albo, albo na przykład ostatnio miałem na kranie, nie wiem czy, czy zdążyłeś spróbować, był z Dukli, z Agrestem Grodzisz.
O!
Też bardzo fajna. I, no, i, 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 i tych wariacji się pojawia, mimo tego, że niby jest niesprzedawalny, to no jakoś w niektórych miejscach się sprzedaje, no i...
A to moje klimaty, Agrest. Tak, ale to mówisz ty jako właściwie beer manager samych kraftów, ty promujesz ten styl. Zresztą ciężko chyba coś nie sprzedać w samych kraftach, gdzie mamy taką frekwencję, prawda?
A czy, a czy wiesz, wiesz co, docent, to, to chodzi też o to, że y, y, to nie jest tylko tak, że, że ten Grodzisz się sprzedaje tak jak A P A, czy tak jak I P A. No nie. Trzeba, trzeba po, poczekać chwilę, no ale ze, statycz, ze statystycznego punktu widzenia, jeżeli masz dziesięć kranów i tu dziesięć kranów, czyli razem dwadzieścia kranów, to nawet nie o to chodzi, tylko nie mogą sta- statystycznie wszystkie piwa ze wszystkich kranów schodzić tak, tak samo, tak?
Ktoś to kupi. <laughs>
Zawsze któreś będzie schodzić szybciej, a któreś będzie wolniej. Więc jeżeli ja mam, chcę sprzedawać Grodzisze, to ten Grodzisz będzie wolniej schodził. I jakbym tam włożył A P drugą, czy I P trzecią, czy czwartą, no to ona i tak będzie też, któraś z nich będzie wolniej schodzić, rozumiesz? To, to, jakby...
A czy jak mówisz turystom, bo bardzo przecież wiadomo, Że mnóstwo ludzi tutaj jest turystami w samych kraftach obydwu. Czy jeżeli oni usłyszą, że jest to polski styl, to czy oni są zaciekawieni tym? Oni to chcą próbować?
Niektórzy tak, szczególnie Amerykanie, którzy już znają poniekąd gro, grodzisze ze, ze swoich browarów, bo browary amerykańskie robią grodzisze. To tak, natomiast no już na przykład Niemcy podchodzą ostrożnie, chociaż niektórzy widzą analogię ze Schlenkerlą, z Rauchweizenem i też powoli to jakoś tam wchodzi. Na, na, natomiast no, ludzie, którzy są otwarci, tak, i to nie tylko obcokrajowcy, Pol, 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 Polacy tak samo, niektórzy Polacy, uwierzcie, że nie słyszeli o piwie grodziskim, no po prostu nie, po prostu nie.
Na pewno.
Więc człowiek, który jest otwarty na nowe smaki, na nowe aromaty, jego wędzonka nie zniechęci. Natomiast jeżeli ktoś jest zamknięty, zamurowany, to usłyszy dymione, wędzone i od razu nie, tak?
Znaczy ja myślę, to jest jakby, znaczy z jednej strony usłyszenie, ale aromat wędzony w ogóle w, w jedzeniu, tak, ale, ale w, w, w napojach jest bardzo polaryzujący.
Czyli to no po prostu...
Znaczy są osoby, które to albo
Tak, dokładnie.
Mm.
Hmm.
kochają i to jest bardzo mała liczba osób i jest też niewielka grupa osób, które załóżmy to tolerują, a większość po prostu tego nie akceptuje totalnie.
Łukaszu, które to jest wędzone piwo twoje? Jako Palatum.
To jest moje wędzone, wędzone piwo jako Palatum, no to będzie moje trzecie. To będzie moje trzecie wędzone piwo.
Czyli popełniłeś, czyli popełniłeś wędzonki. No i teraz pytanie kluczowe.
Popełniłem, bo ja, bo ja akurat wędzonki lubię.
Okej, ale teraz...
Ja na przykład mam taki zwyczaj, że jak zamykam imprezę w samych kraftach, to bardzo często <laughs> sięgam po
Dobrze.
Po Schlenkerle.
Urboka Schlenkerli. To jest jedno z piw, którego...
No i teraz kluczowe pytanie, czy byłbyś w stanie wyjść z tym piwem szerzej na rynek?
Um, czy byłbym w stanie wyjść szerzej na rynek? Znaczy myślę, że można.
No bo, bo, to, to, bo to jest dyskusja o całym Grodziskim, które już ma renomę piwa trudnego, piwa ciężkiego, że niby polski styl, ale Polacy nie chcą go
Znaczy, znaczy ja myślę, że...
Renomę, znaczy nie, nie renoma, tylko klątwa, klątwa.
pić.
Klątwa.
Ale, ale, ale ta, też, też ta klątwa została e, według mnie spowoda, spowodowana tym, że to nie były stylowe grodzisze, które pojawiły się na rynku, tylko one były przewędzone, zbyt nisko nasycone, zbyt mało goryczkowe. To nie były stylowe grodzisze, które pojawiły się na rynku. I to, co w piwowarstwie rzemieślniczym było jako grodziskie sprzedawane, no z grodziskim nie miało nic wspólnego.
Może tak, no ale to, to, to samo można powiedzieć tu, bo, bo, bo to jest wariacja.
Tak, tak, oczywiście, że to nie...
Ono nie, nie jest wysycone tak, tak jak powinno być, ponieważ no, no Łukasz nie ma refermentacji, no i to nie, nie ominiemy tego, tak?
Tak, to jest wariacja.
To tylko jeżeli, cześć Wiktor, w Gzubie robimy, nie? Grodziskie.
Ale ja...
Zobaczymy.
Tak, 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 tak.
<laughs> I, i, I tam będzie refermentacja. Znaczy chodzi o to, że no, no, no właśnie, potem z kranu będzie ciężko nalać i, i tak dalej.
Chociaż się wtedy nie naleje go z kranu, się nie naleje, skoro jak będzie dobrze gazowane.
No, i, i tak samo no, to, to hazy, no to z, z, zobaczycie, my, my tego grodziskiego będziemy mieli jeszcze sporo beczek, więc ono się po prostu gra, grawitacyjnie skaluje, dlatego że nie było klarowane Karukiem, no po prostu, no,
I on się... Z, yy, tak, dokładnie.
No nikt nie klaruje karukiem chyba obecnie, no.
no nie... No więc właśnie, więc no, więc no tutaj są takie, takie rzeczy, tak?
Ale tak wracając do tego pytania, no znaczy rozumiem, że odpowiedź jest nie.
Na, na, natomiast, natomiast sam styl jest jakoś tam zachowany.
Nie, znaczy wiesz, ja...
Że, że, żebyś nie puścił tego piwa jako, jako Palatum, nie?
Już w wakacje przyszłe będzie nowa warka.
Będzie, myślę, że będzie kolejna warka. Myślę, że, znaczy myślę, że to jest warte do e, rozpatrzenia, bo tak, to jest na pewno jakieś tam uzupełnienie portfolio, tak, no bo to też jest, nie można, ile, naprawdę już mi się nie chce robić kolejnej I P y, tak, czy kolejnej A P y, chociaż lubię te piwa, ale, ale no już jakby jest jakaś prze, przesada.
Hmm?
Myślę, że taką podobną przesadę zaczynają mieć już, yy, znaczy, kwasy to jeszcze
Kwasy.
Nie, kwasy nie, za mało jest jeszcze kwasów cały czas.
nie, bo kwasami można różnie robić, ale mówię, mam na myśli, że podobną przesadę mam nadzieję, że powoli będą mieli konsumenci.
Okej.
Tak, ja wiem, że my często jesteśmy tak by trochę taką forpoczną, takie moje odczucia, że już jakby nie chcę kolejnej I P y, to wynika z tego, że już tej I P y piję już od ośmiu lat albo dziewięciu, tak, no wiem, że niektórzy piją troszeczkę krócej, bo, bo, bo te piwa nie były tak dostępne.
Hmm.
To są przede wszystkim młodsi, bo nowi osiemnastolatkowie ciągle wchodzą w rynek.
Bo są, znaczy właśnie, ale w sensie, znaczy dostępność, tak, no ja miałem jako piwowar domowy, miałem dostępność własne piwo, które zrobiłem albo od, od znajomych, tak, no przecież ekipa osiem lat temu nie była dostępna w Polsce, plus jakieś tam minimalne.
No tak.
I myślę, że to jest jakiś tam, no to, to jakimś plusem jest to, że to jest naprawdę jedyny polski styl, bo porter bałtycki nie jest takim polskim stylem, możemy sobie go tam przyciągać i rzeczywiście robimy go dużo,
No ostatnio była
Jest
ale to nie jest polski.
dyskusja, by, była ostatnio dyskusja w internetach, że Alba Cerveza, Cervesaire, e, Rozankę, że
wspólnym, tak, jest wspólnym stylem.
Tak.
to są Prusy, prawda, na polskich ziemiach, więc można je podciągnąć pod polskie style.
No tak, ale te, te Alba rzecz, rzeczywiście w miarę może ma jakąś tam, ale to, to też chyba nie szeroko, ale rzeczywiście jest to ciekawe piwo.
Mo, tak.
Natomiast Rozankę, no to to, co jest warzone w Kormoranie, to jest zawsze wynik y, konkursu piw domowych i to jest zawsze jakaś wariacja taka, znaczy tak naprawdę nikt nie wie, jak powinno smakować Rozankę, umówmy się, no to jest jakby tylko gdzieś tam
Czy, czy Grodzisz jest bardzo, bardzo możliwy?
odkopane. A Grodzisz jednak y, przynajmniej w tych siedemdziesięciu procentach wi- wiadomo, jak, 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 jak smakował, tak?
Został od, odtworzony, nie? No tak.
Tak.
No a, a te...
Bo niektórzy, tak, tak, poczekaj,
Grodziskie
Tak,
ale
Revividius P S
oczywiście.
są,
P D zostało odtworzone, nie?
Tak, tak, oczywiście.
ale są ludzie, którzy pamiętają Grodzisza jeszcze jakby, więc...
Pan Andrzej Sa- Sa- Sadownik i tam e, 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 też Jo- Józefik miał w tym swój udział, miał e, Janek Szała z tatą.
Tak, tak, tak.
No to, to, to jest bardzo fajna robota, która została wykonana, z której my korzystamy teraz, tak?
I też na przykład w Polsce, tak tradycyjnie w polskich, tylko właśnie nie w Prusach tylko, pszenica była historycznie używana jako główne, główne zboże do produkcji piwa. Jęczmień bardziej, bardziej w Niemczech jakby po tej stronie. Więc jakby no Grodziskie po prostu jest jak na swój sposób. A kiedyś wszystkie piwa były wędzone, no bo suszyło się nad, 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 nad ogniem, tak jakby, w związku z czym
Posuszyło się słód.
Mm.
dymioność czy tam będą, znaczy
Dymione, nie?
Tak, dymione były wszystkie.
dymione, tak, no jakby to były wszystkie, tak.
Dymione, nie? Bardziej, czyli tak delikatnie.
Tak. No ale to jakby były delikatnie, myślę, że mogły być i, i, i bardziej, tak, no bo to jak ktoś używał mokrego drewna, to na pewno było.
Mogły być i bardziej. Albo jak ktoś używał olchy na przykład, nie?
No na przykład, więc, więc Grodzisz jest jakimś takim elementem, który można powiedzieć, pewnie tylko mocniejsze te piwa były, znaczy były bardziej słodkie, takie historyczne.
No to olcha jest bardzo, to tak jak ma, ma, ma wiesz, no wędzona ryba.
Grodzisz wyjątkowość jest jego tego, że nie był mocnym piwem, bo raczej w tamtych czasach mocne piwa królowały.
No ale tam też to bernardyńskie, które było, też było mocne.
Tak.
Ostatnio browar właśnie w Grodzisku zrezygnował z tego piwa.
W każdym razie warto pić, bo widać, że rozmawiamy. Ja już wypiłem sporo.
No, no już to
Tak, nie no, jest bardzo
Ty
pijalność,
pijalne.
wypiłeś sporo, w związku z czym jest fajnie pijalne.
wiadomo, to jest...
Myślę, że tak.
Jest upał w ogóle w Warszawie, trzydzieści stopni było w cieniu te ostatnio, także...
Tak, no znaczy, bo też to warto wspomnieć, ta wariacja ma trzy i pół procent, więc trosz, trosze, trzy, o, no dobra, trzy i dwa.
trzy i dwa nawet. Nawet, jeszcze nawet mniej.
No.
Więc y, jest w miarę niskoalkoholowe i to się bardzo ceni. E, panowie, jakaś między wami jest umowa, żeby coś więcej niż tą jedną warkę y, zrobić? Y, ono będzie?
No właśnie się przed chwilą umówiliśmy pół godziny temu, że już drugą zrobimy.
Świetnie.
W momencie, kiedy w ciągu pięciu minut było pięć kufli nalanych, uznaliśmy, że już jest sukces komercyjny.
Tak. Już jest sukces.
Czyli co, y, na pewno w samych kraftach dostępne i gdzieś jeszcze w Warszawie?
Tak, tak.
Pewnie pojedzie, nie?
E, tak, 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 już nawet, nawet już jest, jest kilka zamówień.
W, za, w zaprzyjaźnionych lokalach i z Łukaszem, i z, i z nami. Podejrzewam, że no, nie, nie chcę po nazwach mówić, ale tam, gdzie są e, znajomi, tam pewnie to piwo będzie, no.
Bardzo mi się podoba, że Warszawa kontynuuje tradycję Grodziska Wielkopolskiego.
Tak, oczywiście.
<laughs> Także słuchajcie, zdrowie Palatum, zdrowie samych kraftów, zdrowie
Maz- Mazowieckiego.
Dzięki.
Grodzisza. Na, na razie.